Parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej. Światła, parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej rusz. Siedzę z ziomkiem, ona to pije przez słomkę. Co by się nie działo, zrobię z tego content. Mój telefon płonie, że aż można się pogubić. Tyle powiadomień, chyba muszę kupić drugi. Kelnerka pyta, jak zapłacę. Zapłacę kartą na czasie, bo da się, znowu na trasie. Jak 5G, mamy ten zasięg. Kolejny plot twist, dostarczam plotki. Streamerzy w szoku, gdy rzucamy zwrotki. Wyświetlenia z nami sorki. Jak gramy w mieście, to wyjeżdżaj wcześniej, bo korki. Jestem low-key, choć po ściankach się nie szlajam. Ja to Tom Holland, Hania, moja Zendaya. Wszyscy z tej sekty tworzą zgrany kolektyw. Uśmiechnięte mordy, nawet gdy nie patrzy obiektyw. Światła, parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej rusz. Światła, parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej rusz. Nie mam chwili, nie możesz mnie za to winić. Telefon dzwoni, jakbym pracowała na infolinii. Ring, ring, uszczypnij mnie, to nie może być prawdziwe. Na koncercie wszyscy krzyczą moją ksywę. Coś we mnie wstępuje, kiedy widzę taki tłum. Mała, niepozorna, ale robię duży szum. Ej, mali ludzie, duże kroki i wielkie plany. Koncerty i fani, praca na dwie zmiany. Zawsze chciałam być tu, gdzie jestem dziś. Dzięki Friz, bo bez ciebie by nie wyszło nic. Każdy widz daje mi dużo mocy. Wkoło mam przyjaciół chętnych do pomocy. Światła, parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej rusz. Światła, parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej rusz. Kelnerka pyta, jak zapłacę. Zapłacę kartą na czasie, bo da się, znowu na trasie. Jak 5G, mamy ten zasięg. Kolejny plot twist, dostarczam plotki. Streamerzy w szoku, gdy rzucamy zwrotki. Wyświetlenia z nami sorki. Jak gramy w mieście, to wyjeżdżaj wcześniej, bo korki. Jestem low-key, choć po ściankach się nie szlajam. Ja to Tom Holland, Hania, moja Zendaya. Wszyscy z tej sekty tworzą zgrany kolektyw. Uśmiechnięte mordy, nawet gdy nie patrzy obiektyw. Światła, parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej rusz. Światła, parkiet, skacze cały klub, to nie skacze, nie jest GENZIE, więc się lepiej rusz.